Witam Was na moim kanale i zapraszam Was na pierwszego tygodniowego vloga. W końcu się zmobilizowałem do tego, żeby zacząć tygodniowy vlog, także mam nadzieję, że on wyjdzie. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Dzisiaj jest poniedziałek, 8 marca, po godzinie 9. Ja dzisiaj jadę na plan serialu Netflixa na godzinę 10.30. Także muszę się powoli zbierać, jestem już po śniadaniu i przez ten weekend była u mnie Martyna. Nic w sumie nie udało mi się nagrać, bo po prostu spędzaliśmy razem czas, byliśmy na hulajnodze, byliśmy na kopcu Kościuszki. Także na dniach spodziewajcie się nowych zdjęć z kopca. I jeszcze z jednego miejsca na Instastory wam zdradziłem, gdzie byliśmy robić zdjęcia, także sobie zerknijcie. A jak już ten tygodniowy vlog będzie na kanale, no to pewnie te zdjęcia już będą dodane na Instagram. Także sobie wejdźcie na mojego Instagrama, którego macie w opisie. Troszeczkę jestem niewyspany, ale to nic. Napiję się najwyżej jakieś kawy na planie, o ile w ogóle będzie taka możliwość. I zaraz muszę sobie zrobić parę kanapek, bo niestety z tej agencji kanapek nie ma i nie ma co liczyć tak naprawdę na jedzenie, niestety. Takie są uroki statystowania. To jest jedyny minus, chyba, właśnie tego statystowania, że czasem właśnie nie ma jedzenia dla wege osób i ja tutaj mówię otwarcie o tym, że ja właśnie mam problem z tym jedzeniem, bo zmieniając też sposób odżywiania, no teraz mam troszkę łatwiej, lecz no nie zawsze są wege opcje i muszę sobie radzić sam, liczyć na siebie, także zaraz pójdę właśnie zrobić sobie jedzonko, może wezmę sobie kubek termiczny, żeby po prostu jakąś herbatę, kawę sobie nalać do swojego kubka i czuję, że Mam jakąś chrypę, ale właśnie jakieś przeziębienie mnie bierze i Martyna też właśnie złapała jakieś przeziębienie. Także no nieciekawie, w takim okresie, właśnie jak jest pandemia i jest zimno na zewnątrz, no trzeba po prostu się leczyć na własną rękę i muszę sobie kupić dzisiaj wieczorem jakąś witaminę C. I w ogóle to wyjąłem kolczyk wczoraj, tak naprawdę to Martyna mi go wyjęła i muszę sobie kupić jakieś kółeczko lub coś innego właśnie do ucha, bo nie chcę mieć w sobie tej kuleczki. Ja już nie przedłużam, nie będę tutaj się rozgadywać i gadać o wszystkim i o niczym, bo nie mam za dużo czasu, a muszę się jeszcze ogarnąć, umyć zęby, przebrać i pójść do kuchni, bo nikt inny nie zrobi mi tych kanapek. No niestety chłopaka nie mam, także nie mam komu powierzyć właśnie zrobienia kanapek. Zerknąłem przed sekundką na Godzina jest 9.20, mam około 10 minut na to, żeby się przeszykować, więc uciekam i odezwę się do Was, jak będę po planie. Jestem już w mieszkaniu, niedawno wróciłem z planu serialu Netflixa. Jest po godzinie 21. Czuję się okropnie, boli mnie głowa. Jest mi gorąco i przeziębiłem się. Niestety, dopadło mi to okropne przeziębienie, i byłem przedtem w aptece. Kupiłem sobie gripex. Zaraz będę szedł robić sobie kolację. Zrobię sobie z dwie herbaty z miodem i z cytryną, pewnie jakąś owocową, albo czarną. Oczywiście, dwie saszetki gripexu. Najpierw przed kolacją. No i później w trakcie kolacji sobie wypiję drugi gripex. Nie mam za bardzo siły, żeby teraz gadać. Także to tyle z mojej strony na ten moment. Bo po prostu czuję się mega osłabiony. Jedyne o czym marzę to zjeść i pójść spać, bo po prostu głowa zaraz mi wbuchnie, eksploduje. Tak to chyba można nazwać. Więc uciekam teraz. Jeść i się ogarniać bo naprawdę nie jest dzisiaj mój wieczór i naprawdę nie nadaje się do tego, żeby cokolwiek nagrywać. W ogóle zastanawiałem się nad tym, czy w ogóle kontynuować tego tygodniowego vloga, czy lepiej dać sobie spokój w tym tygodniu, ale nie będę się zniechęcać na początku tygodnia, bo ten tydzień raczej będzie ciekawy. W środę mam nagrywki, więc muszę po prostu wyzdrowieć i się nie rozchorować, bo nie chcę, żeby mi przepadła okazja wzięcia udziału w pewnym programie, który wam pokażę pojutrze. Jutro na szczęście będę w mieszkaniu, także mogę się wykurować. Mam tak naprawdę kilkanaście godzin na to, żeby właśnie poczuć się lepiej. Na planie strasznie zmarzłem i byliśmy większość czasu na zewnątrz. Masakra po prostu. Nie lubię plenerowych planów, no ale niestety nie spodziewałem się tego, że nie będzie namiotu. No niestety nie zawsze ten namiot jest z tej agencji castingowej, więc ja teraz uciekam w końcu sobie zrobić ciepłą herbatę i odezwę się do Was jutro. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was we wtorek, 9 marca, jest godzina 14.15. Ja wstałem dzisiaj po godzinie 11, trochę lepiej się czuję lecz niestety zaczyna mnie bolać głowa, trochę boli mnie gardło. Na szczęście katar przeminął i w ogóle teraz mi się nie leje z nosa, także jest duży progres. Zrobiłem sobie herbatę owocową z cytryną i miodem. Jest bardzo dobra, także polecam na przeziębienie taką herbatę i zaraz sobie zrobię teraflu, bo nie chcę, żeby mnie rozłożyło, bo jutro mam nagrywki. I jeszcze będę chciał dwa dni mieć nagrywek tego programu, o którym wam wczoraj wspomniałem, ale na ten temat bardziej wypowiem się pojutrze lub jutro. Teraz będę sobie coś oglądać i w sumie jedną pracę dorywczą będę mieć, tylko na razie no nie mogę za bardzo zacząć z tą pracą, no bo się przeziębiłam, także to odpada totalnie, bo nie chcę się rozchorować, a... Właśnie robiąc to mogę się rozchorować bardziej. Także teraz sobie coś włączę do oglądania na Netflixie. Też muszę jedną rzecz zrobić, właśnie jakąś grafikę, która jest związana z nowym projektem. To już widzieliście na kanale, już to się pojawiło. Jest to podcast i muszę zrobić właśnie okładkę do tego. Także uciekam to robić i sobie będę pewnie coś oglądać. Pewnie wrócę do oglądania Uwięzionych. Także teraz uciekam, no i odezwę się pewnie później. Przez ten czas, jak się do Was nie odzywałem, to nie robiłem nic produktywnego, jedynie zrobiłem sobie obiad, jak mogliście zauważyć w poprzednich klipach. Zjadłem sobie makaron z serem a la feta i pomidorami. I na pierwsze danie obiadu zjadłem sobie zupę z cebuli, tylko zapomniałem ją nagrać. I Jest godzina 21:55 i teraz przejdę do food hallu, bo kupiłem sobie kilka produktów na plan programu dla jednej stacji, która no nie za bardzo jest spoko dla mnie. Nie popieram tej telewizji, no ale to jest tylko program. A ja po prostu lubię estetystować i chcę zobaczyć, jak ten program wygląda od kuchni. Także teraz przechodzę do pokazywania moich zakupów spożywczych. No i nie będzie to w 100% food hall, bo mam tam trzy rzeczy pró oprócz jedzenia. Także teraz przejdę w końcu do pokazywania. Mam tutaj gumę, orbit, bo w sumie dawno już nie miałam gumy, bułki, sześć kajzerek sobie wziąłem. I oczywiście sobie tyle zrobię na plan. Tu mam trzy jabłka. Też sobie wezmę może z dwa jabłka na plan. Następnie mam... Będę trochę stórać Takie mam rogaliki tutaj. Z nadzieniem orzechowo-kawowym. I te zakupy zrobiłem w Lidlu i w Biedronce. Tu mam paragony, to nieważne. Tu mam trzy maseczki z Forefa. Dwie białe sobie wziąłem. I jedną czarną. Tu mam wege żelki. Takie misie. Tu na tam jutro wezmę. Kupiłem sobie jeszcze na promocji sałatę masłową. Do kanapek. granit twarożek naturalny. Delicje, które nie są... Z wieprzem w sensie Boże, źle to powiedziałem, z tą żelatyną, tylko tutaj są betyny, czyli to z owoców. I to jest smak malina z czekoladą deserową. I do picia jogurt malinowy. Mam nadzieję, że woda na planie będzie. Jeszcze tutaj mam maszerellę lekką do kanapek, oczywiście pomidorową, nie komentujcie tego, ale idę na plan, więc coś ciepłego muszę zjeść i wezmę sobie właśnie pomidorówkę, nudle, knorr, ona jest wegańska, także spoko. Co ja tu jeszcze mam? To też w sumie nie jest w 100% zdrowy produkt, ale od czasu do czasu można. Wziąłem sobie taki ser podpuszkowy, dojrzewający, tupiony w plastrach. Do kanapek będzie idealny. Już dostałam przypomnienie, że pora iść spać. Ale jeszcze nie mogę, bo będę robić sobie kanapki. No i tutaj mam chleb. Żytni, bez drożdży. Niski indeks glikemiczny. Także spoko. Będę się szykować do spania. Bo o 6 rano muszę wstać. Co najmniej o 6, żeby się przyszykować. Ogarnąć. Jeszcze będę musiał rano buty umyć. Także teraz uciekam robić jedzonką i widzimy się jutro hejo hejo witam was w środę 10 marca jest po godzinie 6 jest około godziny 6.30 ja wstałem o godzinie 6 na szczęście obudziła mnie koleżanka pozdrawiam cię Daria z tego miejsca jeżeli oglądasz tego tygodniowego vloga i już sobie wziąłem śniadanie i zjem sobie serek wiejski z egodami. Do tego sobie zagrzałem napój z orzechów laskowych. Tym razem nie jest to kawa ani herbata, tylko taki napój. Ala mleko z orzechów. Także zaraz sobie to zjem na szybko. No niestety na ciepłe śniadanie nie mam czasu. Poza tym jajka mi się skończyły, bo wczoraj robiłem do kanapek. Dużo zrobiłem kanapek także spoko. I o siódmej trzymam tramwaj więc muszę wyjść co najmniej 6.50, żeby zdążyć, żeby się nie spieszyć. Nie chcę dzisiaj w biegu iść na tramwaj, bo jak będę biec, no to cały się spocę, a nie chcę być mokry. Poza tym mój ulubiony dezodorant slash perfuma się skończyła i nie mam jak się popsikać, także no nie będę mieć żadnego zapachu, ale no dobra, no trudno się mówi, no wczoraj Całkiem zapomniałem o tym, żeby to kupić, więc liczę na to, że jakaś biedronka po drodze będzie otwarta lub na dworcu. Także ja uciekam teraz jeść. Piękny Wschód Słońca udało mi się nagrać, bo specjalnie wyszedłem, żeby nagrać dla Was ten Wschód Słońca i mam nieco dużą chrypę, ale to przez to, że ostatnio się przeziębiłem, o czym dobrze już wiecie, bo Wam o tym mówiłem wczoraj i chyba przedwczoraj. Także ja teraz lecę, bo mam mało czasu. No i pewnie odezwę się do Was w ciągu dnia. Także do zobaczenia później. Na planie programu to był rok dla TVP2, ale nie oceniajcie. Trudno, stacja jak stacja, trzeba zarabiać. I jest ze mną Daria. Siema. Martynka, oczywiście, hey. gwiazda programu. I zaraz pewnie będzie start tego programu. I w ogóle był tu taki odboj, że Martyna to się chyba zakochała. Ja też. Daria jeszcze go nie widziała, ale no. Nie widziała, go. Pięknie. Pięknie. Także my teraz uciekamy, bo zaraz zaczną się pewnie do nagrywki. Także odezwę się do Was później. W ciągu dzisiejszego dnia za dużo nie nagrywałem, bo cały dzień byłem na planie programu. To był rok, tak jak Wam przedtem wspomniałem. Już jestem w mieszkaniu, jest godzina 22:55. Program skończył się po godzinie 20 i później z dziewczynami pojechaliśmy boltem do centrum. Pochodziłem sobie z koleżankami jeszcze po galerii. Byłem w sumie kupić obwarzanka, którego pewnie zjem jutro na śniadanie, o ile nie będzie twardy, bo jeżeli stwardnieje przez noc, no to raczej będę musiał go niestety wyrzucić. I zjadłem sobie przed chwilą zupę cebulową i zaraz sobie jeszcze odgrzeję makaron z serem i z pomidorami ale z TikToka ten przepis jest. W sumie ten ser zmieniłem, bo nie mam fety w nim, tylko ser sałatkowo-kanapkowy ale la feta, także jakoś mi to za bardzo nie przeszkadza. A na planie było bardzo fajnie, śmiesznie, po prostu hit. Tak się śmialiśmy z dziewczynami, że to po prostu była jedna wielka komedia. Pozdrawiam z tego miejsca Martynę oraz Darię i Dorotę, o ile... Będą to oglądać, a raczej tak, bo podeślę dziewczynom. Też pozdrawiam inne osoby z planu, które pewnie będą to oglądać, o ile ten vlog im się wyświetli lub jeżeli na niego trafią. No ale ogólnie ludzie z planu są mega przyjaźni, mega są mili, i generalnie fajnie spędzić czas z pozytywnymi ludźmi. Naprawdę ten dzień fajnie mi minął, w przyjemnej atmosferze i oby więcej pół takich dni jutro plan mam na godzinę dziewiątą na całe szczęście sobie mogę pospać do co najmniej siódmej, no i po ósmej pewnie pojadę tramwajem, bo widzę się z Martyną, z którą jedziemy boltem na plan z centrum i to wyjdzie nas w sumie podobnie cenowo na dwie osoby jestem strasznie zmęczony, bo wstałem o godzinie szóstej i marzę o tym żeby się umyć i pójść spać ale jeszcze wypadałoby zjeść, bo czuję się trochę głodny Także zaraz by odgrzeję ten makaron i zrobię kanapki na plan. Także odezwę się do Was jutro. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w czwartek. 11 marca, jest godzina 7:42. Ja już ogarnąłem twarz, nałożyłem sobie olejek z Inglota, zaraz będę mieć zęby. Jestem już po szybkim śniadaniu. Jak mogliście zobaczyć, zjadłem sobie na szybko jogurt jegodowy w stylu islandzkim. Także teraz lecę się szybko ogarniać, bo tramwaj mam o 7.55, także nie zostało mi za wiele czasu, więc odezwę się do Was po planie. Jesteśmy sobie w poczekalni teraz dla statystów. Martyna tutaj sobie ze mną siedzi i pije pewien napój, który no jest nielegalny. Ale nie mówcie nikomu. No i mamy nagrywki o 11:15. I patrzcie, jakie ona ma piękne loczki. Po prostu gwiazda na ekranie. i Takie rzeczy z Martyną i będzie pić na planie. Szok i niedowierzanie. A ja do fryzjera muszę położyć, bo moje włosy wyglądają tragicznie. Witam Was w piątek, 12 marca. Jest po godzinie 12. Ja wstałem niedawno, wyspałem się, odespałem dwa dni wczesnego wstawania. I dzisiaj mam wolny dzień. Nie mam żadnego planu, serialu ani programu, więc ten dzień spędzę na ogarnianiu szafy i za chwilę idę do Biedronki po jajka, po jakiś chlebek lub po coś do chleba także zaraz właśnie muszę się ubrać, bo jestem jeszcze w piżamie no i mam taki głos zazwyczaj z rana także się tym nie przejmujcie bo później będzie lepiej także teraz uciekam i odezwę się do Was jak wrócę I jest po godzinie 16 i w końcu zabrałem się za ogarnianie szafy wyjąłem sobie wszystko z jednej komody i poukładałem teraz na łóżku i będę to wkładać teraz do komody, wszystko sobie nie nie poukładam, jak już wszystko ogarnę w tej komodzie, w której na razie tylko jest moja bielizna, to przejdę do sprzątania szafy, to jest połówka szafy, tak wam to pokażę także teraz ociekam sprzątać bo nie mam za dużo czasu, na 17.30 muszę się wyrobić bo o 18:00 mam wizytę u fryzjera, a jeszcze muszę się przebrać, to jest jeść Także ja teraz uciekam, ja dozwyczaję się do Was później. Hej, hejo, witam Was w sobotę, 13 marca. Ja wstałem dzisiaj po godzinie dziesiątej. Już jestem po śniadaniu. Jak mogliście zobaczyć na poprzednim klipie, zjadłem sobie przepyszną sakszukę. W końcu jajko się ścięło i sakszuka się udała. Zaraz wezmę się za ścieranie kurzu. Muszę pozamiatać. Później do obiadu sobie poczytam notatki ze szkoły, bo na Librusa zostały one wysłane kilka dni temu i muszę się w końcu zabrać za przejrzenie tych notatek. No i dzisiaj idę po południu do szkoły. Mam tylko jedne zajęcia przez półtorej godziny, także spoko. Jak możecie zauważyć, mam obcięte włosy. Wczoraj po fryzjerze całkiem zapomniałem o tym, żeby coś nagrać i jak się skapnąłem, że nic nie nagrałem, to już była prawie druga w nocy, bo rozmawiałem sobie z Martyną w nocy, którą pozdrawiam z tego miejsca. Na kanale jest już podcast z Martyną, jak zapewne już widzieliście, także jeżeli jeszcze nie słuchaliście naszej rozmowy, to sobie zobaczcie. Ja już jestem w mieszkaniu, jest godzina 19.54 i na dzisiejszą kolację usmażyłem sobie kamemberta na wodzie i dodałem trochę octu balsamicznego żeby to się w środku rozpuściło i do tego mam trzy kromki chleba z serkiem ze szczypiorkiem i pomidorem i wegańskim majonezem, a do picia standardowo herbata. I za chwilę włączę sobie Netflixa i obejrzę kawałek odcinka o więzionych, bo o 20.00 jestem umówiony na rozmowę z Martyną. Będzie mi pomagać przy grafice do podcastu, też pomoże mi ogarnąć to, jak dodać podcast w aplikacji podcast na Spotify'a i też na jeszcze jedną platformę. Mam nadzieję, że uda się dodać na Google Podcast. Także wyczekujcie kolejnych podcastów na wszystkich platformach, bo nie wiem, czy uda mi się dodać teraz na te cztery platformy. Wydaje mi się, że na cztery platformy to dodam. Także ja uciekam, bo no, już mam mało czasu na zjedzenie, a nie chcę po prostu jeść i gadać, bo nie powinno się gadać z pełną buzią, więc odezwę się do Was później. Cześć, witajcie w ostatnim dniu tego tygodniowego vloga. Jest dzisiaj niedziela, 14 marca, godzina 14.20. I dzisiejszy dzień jest totalnie luźny. Nie mam żadnych planów, siedzę w mieszkaniu. Będę ogarniać teraz okładkę podcastu, bo w nocy niestety nie udało mi się jej zrobić, bo coś mi się zepsuło z gimpem i jak wklejałem wycięty właśnie fragment który mi był potrzebny do, do tej okładki to był czarno-biały także muszę to zaraz zrobić i ustawiłem w inny sposób trochę telefon więc ten kadr nie jest idealny ale nie jest to istotne w tym momencie to jest zwykły tygodniowy vlog mega luźna forma vloga także nie ma się co przyjmować i ostatnio zapomniałem wam powiedzieć jak było na drugim dniu nagrań to był rok było śmiesznie była Kornelka, którą pozdrawiam, jeżeli to oglądasz. Oczywiście, Martynka. Jeszcze była Dorotka. No, ale ogólnie w środę było najśmieszniej, bo była Daria. Także to była komedia po prostu z nią i z Martyną. Było mega zabawnie śmiesznie. Się uśmialiśmy. Nawet Martyna płakała, bo <gryw> tak ją rozmieszaliśmy. Także to był hit. No, i dzisiaj w sumie nic nie będę robić takiego produktywnego oprócz tej okładki montowania będę chillować i w sumie muszę zrobić potem pranie bo no mam duży wór przed sobą także to muszę zrobić później i jeżeli ten tygodniowy vlog wam się podobał to nie zapomnijcie o kciuku w górę, o subskrypcji i generalnie muszę też pomyśleć nad obiadem bo nie mam w ogóle pomysłu nad na to co zrobić na obiad totalnie nie mam pomysłu. Może placki ziemniaczane i pójdę do żabki po jakiś ser do tego. Na pewno będzie podcast o tym, dlaczego zmieniłem sposób odżywiania, ale to się pojawi na dniach, także obserwujcie koniecznie moje media społecznościowe, to tam Wam dam znać, kiedy dokładnie będzie ten podcast. No, a w tym momencie się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Możecie zostawić komentarz i napisać, czy się Wam podobał ten filmik. I widzimy się już niedługo w kolejnym. Trzymajcie się. Papa.